A więc co możemy powiedzieć o naszej oponie Dębica? Znaczy się już od 95 roku nie naszej, odkąd zakłady produkcyjne opon w Dębicy zakupiła firma Goodyear, Dębica stała się marką amerykańską. Skupimy się oczywiście na oponie letniej. Mamy akurat przed sobą rozmiar 225 50 17 91Y, czyli do 300 km na godzinę. Etykieta C opory toczenia, B mokra nawierzchnia, 71 dB. Opona ponadto posiada rant ochronny na felgę, taki dość solidny, jak widać, i jest produkowana dokładnie w Niemczech. Nie jest to żadne zaskoczenie, ponieważ często akurat ten model Dębicy UHP2, czyli tak naprawdę od 17 wzwyż jest produkowany ten model, jest właśnie produkowany w Niemczech. Wysokość bieżnika, jak widać, 7,65 mm. Co możemy więcej powiedzieć o tej oponie? A mianowicie to, że w tegorocznych testach, akurat które były robione w rozmiarze 215 55 17, zajęła o dziwo czwarte miejsce. Pierwszy oczywiście, jak to w testach ADAC, jest Continental, drugi Michelin, trzecie też wielkie zaskoczenie Kumho i czwarta jest właśnie Dębica. Ciekawostką jest taka, że jest to opona z grupy Goodyeara, a mianowicie półka budżet z grupy Goodyeara, a jakościowo, według testów oczywiście ADAC, przeskoczyła takie marki właśnie jak Goodyear, Fulda, która też należy do grupy Goodyeara, oraz Dunlop. Jeżeli chodzi o wyniki testów, które zaraz Wam przedstawimy i nieco omówimy, wypadły na tle ogólnie bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o budowę jeszcze tej opony, mamy tutaj bieżnik asymetryczny, boki są w miarę zamknięte, nie powinno jej ząbkować, dosyć szerokie rowki, które będą dobrze odprowadzać wodę. Ogólnie oponka w naszej ocenie bardzo, bardzo polecana. I teraz przejdźmy do testów. Więc tak, na początku pokażemy, z jakimi oponami Dębica konkurowała. Były to takie marki jak Continental, Michelin, Kumho, Dunlop, Bridgestone, Fulda, Hankook i Goodyear. Ogólnie w teście brało udział 16 marek, ostatni był Vredestein. Liczby, które widzicie, są to ceny podane w euro, ale mają się nijak do cen, które mamy dostępne na rynku, więc tego bym w ogóle nie brał pod uwagę.
Następną rzeczą, jaką chcielibyśmy pokazać, jest to przebieg, który również był testowany w przedstawionym teście. Możemy z niego wyczytać, że na Dębicy Presto UHP2 możemy zrobić 42 700 km. Jest to wynik średni, oczywiście jest to też uzależnione od stylu jazdy, od mocy samochodu i od wielu, wielu innych czynników, od stanu technicznego przede wszystkim. Także tym się też nie sugerowałbym się tym tak do końca. Ciekawostką jest, największy przebieg zrobiła opona Kumho HS52 69 300 km. Także bardzo, bardzo pokaźnie. Drugi był Goodyear 68 800, też bardzo dobry wynik. Najsłabiej w teście wyszedł Vredestein Ultrac, tylko 27 200 km. Jest to prawie 3 razy mniej niż pierwsze Kumho czy drugi Goodyear, także myślę, że to są bardzo wartościowe informacje, aby zwrócić na to szczególną uwagę, tym bardziej przy dzisiejszych cenach opon. Ale przejdźmy do następnej rzeczy, bo akurat tutaj chcemy się skupić na głównie oponach Dębica. Dlatego też zrobiłem takie swoje porównanie. Bardzo przepraszam za wizję tego porównania. Niestety jestem osobą dość atechniczną. Starałem się jak mogę, ale mam nadzieję, że mniej więcej to odczytacie. Dębicę porównałem tutaj do opon Continentala, czyli zwycięzcy testu, oraz Goodyeara, która zrobiła naprawdę bardzo duży przebieg. Z dwóch powodów. Dla zwycięzcy wiadomo dlaczego, a dla Goodyeara, ponieważ trzeba wziąć to pod uwagę, że opony, które są testowane, są oponami nowymi. Biorąc pod uwagę, że Goodyear zrobi prawie dwa razy większy przebieg niż Dębica i jeżeli przykładowo zaczęlibyśmy taką oponę testować po 20 czy 30 tysiącach kilometrów, wyniki mogłyby być zupełnie inne. Dlatego mocno zachęcam, aby przy zakupie opon jednak zwracać uwagę na ten przebieg. Zresztą fajnie by było, gdyby kiedyś ktoś pomyślał, aby przebieg był podawany na etykietach opon. Myślę, że każdemu z nas ułatwiłoby to decyzję przy zakupie. A z przedstawionych liczb możemy wyczytać, że Dębica jest taką oponą zrównoważoną. Nie wyróżnia się w żadnym aspekcie, raczej wszystkie wyniki ma w miarę równe. Co ciekawe, nawet jeżeli chodzi o hałas, to cichszą oponą jest tylko Bridgestone, który ma notę 2,6. Więc możemy z czystym sumieniem Dębicę zaliczyć do jednej z najcichszych opon, jakie mamy w tym momencie dostępne. Jeszcze bardzo ważna uwaga, im niższa nota, tym oczywiście lepsza ocena. Niestety więcej testów z oponami Dębicy UHP2 nie znalazłem. Jest to jedyny test na dzień dzisiejszy. Jeżeli się coś pojawi, z chęcią do tego wrócę.
Mam nadzieję, że przedstawione do tej pory informacje pomogą na podjęcie właściwej decyzji dotyczącej zakupu odpowiednich opon.
Na sam koniec chcieliśmy poruszyć kwestię ceny tej opony, ponieważ rozbieżność cenowa jest dość duża, bo od 350 nawet do 400, 400 z hakiem za sztukę. Wynika to głównie z tego, że zostały również pozostałości z 2020 roku, stąd też cena jest niższa i adekwatna do rocznika. Myślę, że z czystym sumieniem możemy polecić tą oponkę. Jeżeli ktoś jeździł na oponie Dębica Presto UHP2 w swoim samochodzie, bardzo prosimy o podzielenie się opinią i swoim komentarzem. A jeżeli chciałbyś, abyśmy omówili jakąś kolejną oponę, daj znać w komentarzu, jaka opona Cię interesuje.